Maranata, szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny dzień Adwentu. Dziś będzie o tym, że Bóg wciąż szuka i dlatego mamy nadzieję. No to zapraszam. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: jak się wam zdaje? Jeśli ktoś posiada 100 owiec, a zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Do czego jesteśmy powołani? Do życia w błogosławieństwie, do życia z Bogiem, w jedności z Bogiem, do życia w jedności z ludźmi, do tego, byśmy byli w harmonii. By harmonia była w naszym życiu, tak? Wszystkich tych aspektów, które na naszą egzystencję się składają. Wymiar duchowy, relacyjny, materialny, zdrowotny i tak dalej, i tak dalej. No ale wiemy, że mamy grzech, że mamy słabości, że doświadczamy różnego rodzaju zła własnego, tak, które czynimy, bądź ze strony innych ludzi. Mamy błędy, mamy to, że wikłamy się w różnego rodzaju sytuacje, które nie są wolą Bożą. I to słowo, które dziś przyjmujemy, to fragment 18 rozdziału Ewangelii Mateusza, jest niesamowity, bo on pokazuje, że Bóg walczy o nas, szuka nas. W tej przypowieści pasterz jest tym, który robi coś nielogicznego, bo świat mówi i logika w ogóle mówi, tak? Masz 100 owiec, jedna ci zginęła, to nie zostawiaj tych 99, bo jak pójdziesz i będziesz szukać tej jednej, wilk może rozszarpać kolejne. Ale w tej przypowieści Jezus mówi, że Bóg walczy, szuka i odnajduje każdego zagubionego. Bo Bóg nie patrzy na liczbę, Bóg patrzy na ciebie. To Bóg ciebie szuka.
Ludzie często mówią, a jeden w tom, jeden w tom, żadna różnica. Dla Boga jest ogromna, bo Bóg widzi każdego z nas osobiście. Bóg chce zbawienia każdego z nas. Bóg chce, aby każdy z nas wrócił do owczarni, wrócił do tej harmonii, wrócił do pokoju, wrócił do życia w błogosławieństwie. Co jest wolą Boga? Aby wszyscy ludzie byli zbawieni. I dlatego nas posyła. To jest zadanie Kościoła, by pokazywać ludziom Boga, który o nich walczy, Boga, który szuka, Boga, który podnosi, Boga, który nie potępia, ale uzdrawia i uzdalnia do wspólnoty ze sobą. Boga, który cieszy się każdym naszym zwycięstwem i On je stwarza w nas, daje nam siebie. Bóg pragnie zbawienia Twojego, mojego. Bóg pragnie zbawienia każdego człowieka. Takiego Boga więc ukazujmy. Drodzy, to jest bardzo ważne, dlatego że dziś nie brakuje różnych wypowiedzi o Bogu surowym, karzącym. I ludzie, którzy pogubili się, nigdy nie spotkali Boga, oni słuchając takich słów, takiej narracji, oni naprawdę się nie nawrócą. Oni nie przyjdą do Boga. Wręcz przeciwnie, jeszcze utwierdzą się w dotychczasowej swojej postawie. Tylko zwiastowanie prawdy o Bogu miłosiernym, o Bogu szukającym grzesznika, o Bogu podnoszącym i zbawiającym przemienia ludzi. Bo każdy chce żyć, bo każdy chce być szczęśliwy, bo każdy chce mieć miłość, a to daje właśnie Pan. Dlatego bądźmy apostołami nadziei, apostołami miłosierdzia. Nieśmy to wspaniałe doświadczenie Pana, który szuka tego jednego, tej jednej, szuka Ciebie. Dobrego dnia Wam życzę. Z Panem Bogiem.